Siema.
Siema.
Co tam?
W porządku. Jak tam stream?
Dobrze, leci. Oglądasz?
No jasne, że tak.
Ile masz lat?
16 jeszcze.
Jeszcze?
No.
<laughs> A kiedy 17?
W sierpniu.
Wpadać na urodziny?
<laughs> Tak, <laughs> zdecydowanie.
Dobra, spoko. Skąd jesteś?
Jestem z Lublina.
O. Co ty taka wymalowana dzisiaj tutaj?
Byłam na rowerze i jak wychodzę z domu, to jednak muszę się, wiesz, o co chodzi, nie?
Maznąć się parę razy?
No jasne, że tak.
Okej, okej. Legalna, piszą na czacie. <laughs>
<laughs> No, zgadza się.
Tak?
Legalna.
To ładnie.
No.
<laughs> Co to oni gadają w ogóle?
Właśnie czytam. <laughs> No to.
Długo nosisz aparat?
Założyłam chyba w czerwcu, ale to jest, ja mam taką ortodontkę, że ona mi nie zakłada tych kolorowych gumeczek i po prostu mam cały czas pociętą buzię.
No.
I no.
Jest masakra.
Mhm. I jeszcze mama mi nie pozwala zmienić, bo ona była z polecenia dentystki. No i lipa.
Fajnie, pasuje ci ten aparat.
Lipa. Dziękuję bardzo. <laughs> Tylko chciałabym te gumeczki mieć, bo no.
No, żeby nie kaleczyć się, proste.
No, tak.
Boli pewnie piecze, jesz coś słodkiego, no kurwa, szczypie.
No, takie dziury mam w buzi.
Tutaj pewnie.
Tak, a tutaj cały czas mam dziury.
Przewalone.
No.
Powiedz jej to, że to ściągasz, kurwa, bo tak nie może być.
Ale ja tak powiedziałam, ale no. Ona do mnie, że modelka przeżyje bez kolorowych gumeczek, także.
Instagrama spamują.
Mama, załatw mi Instagrama do niej, proszę, 3 zł.
Aż donate'a dostałem. Słuchaj donate'a. Załatw mi Instagrama do niej, proszę. Rozumiesz?
<laughs>
Ale ciekawe, no nie wiem, no załatwiłem Instagrama czy nie?
No mogę podać. Łatwa jest nazwa, także.
Dawaj, dawaj, pisz na czacie. Ja przeczytam dla nich.
Instagram, no nie za fajnie.
No nie za fajnie. O tak?
Tak.
No. No nie za fajnie. <laughs>
No nie za... <laughs> Nie, bardzo.
To 2002 rocznik.
Tak.
Aha, kurde, moja siostra ma 2001. Jest 2000, no, 01, no.
No.
Ty, ale
No to już mądrzejszy niż mój.
bez...
Ja pierdolę, ile mam powiadomień.
Dużo?
No.
Weź sprawdź, ile miałaś followów przed tym.
Czekaj, zaraz ci powiem. Zaraz ci pokażę.
No.
Ojejku. <laughs> Telefon mi się zaciął. 69 obserwujących i 31 serduszek.
A wiadomości prywatnych?
Już ci mówię. <laughs>
I przeczytaj jakąś. Przeczytaj jakąś.
Już chwila.
Czy stulejarze są? Jestem ciekawy.
Siema, ja od Rafonixa, serduszko, kiedy na randkę, pozdro od Rafonixa, pozdro od Rafona, no hej. <laughs> Nie no, miło, sympatycznie, podoba mi się to. <laughs>
Gruba piszą na czacie.
Fajniutko. To prawda, jest masa robiona.
Ile ważysz?
<laughs> Słucham?
Ile ważysz?
Wstyd mówić, uporowo.
Nie wstydź się. Nie wstydź się.
63, a mam 175.
To przecież to jest dobra waga. 175 wzrostu, 63?
No.
Przecież to jest dobrze.
No, no nie wiem, ale to jest...
No jak nie wiem? Jest zajebiście.
No to jak tak mówisz, to dziękuję, wezmę to do serca.
Szymi napisał do Night'a. Ej, to moja dziewczyna, nara.
Szymi, ej, to moja dziewczyna, nara 5 złotych.
Masz chłopaka, Szymiego?
Jezu.
Tak?
Nie mam chłopaka.
Ale to twój jakiś znajomy, czy co?
Nie mam chłopaka. To jest... Ojejku. No Szymon ogólnie od wczoraj wysyła donaty.
Tak?
I że mnie, no tak, cały czas, że mnie kocha i żebym odpisała.
A co ty streamujesz?
Słucham?
Nie, on dla mnie wysyła, tak?
Tak, tak.
I jak on mówi na ciebie?
Ruro.
A, no to już wiem. To ja rozkminiłem, bo były chyba z 3 donaty dzisiaj po 10 zł. Ruro, odpisz.
Tak, wczoraj też było chyba z 10.
Czemu mówi Rura na ciebie?
Nie wiem.
Wiesz, że to obraźliwe?
Ale nie odpisuję właśnie dlatego, że jestem rurą.
A skąd on cię wyczaił? Jakiś znajomy?
No, my się znamy. Tak krótko dosyć, ale się znamy.
Podbija do ciebie?
Słucham?
Podbija do ciebie, robi podjazd? Gruby podjazd.
Jeszcze jak? <laughs> Nie no.
Liczy na coś.
Chwilę. <laughs>
Na coś liczy chłopaczek. Jak to jeszcze na pewno koleżanka, nawet nie tego. No po prostu wiecie, o co chodzi, a chłop se myśli nie wiadomo co.
Bez kitu, bez kitu.
Czekaj, druga. Ty jesteś w pierwszej technikum.
Nie, jestem w pierwszej liceum.
W pierwszej liceum. Czemu nie poszłaś do technikum?
Ogólnie nie wiedziałam kompletnie, gdzie iść i chodzę do takiej <clears throat> prywatnej szkoły, gdzie jest bardzo... Znaczy nie, że łatwo, tylko po prostu mają bardzo dobre podejście do ucznia.
Ile razy w tygodniu trzeba chodzić?
I trzeba chodzić tak normalnie.
A, myślałem, że w weekendy.
No, tylko w pierwszej klasie nie mam żadnego rozszerzenia.
Mhm.
I mam na przykład dzisiaj i jutro mam tylko 3 godziny. W poniedziałek mam 7 i w piątek mam chyba 4, także mam bardzo mało lekcji. Ogólnie bardzo fajna szkoła, polecam.
Do matury przystępujesz?
Właśnie nie wiem, bo w sumie ja mam już zapewnioną pracę i w sumie nie jest mi potrzebna ta matura. Tak mi się wydaje, przynajmniej na tą chwilę. Może to się zmieni. Jeszcze mam trochę czasu, także
No, no. Sprawdź Insta, ile followów masz.
<laughs> chwilkę.
Ciekawe, czy piszą dalej.
Bo mi cały czas przychodzi.
Cały czas telefon brzęczy. Ale słodka, ktoś napisał, ale słodka. Jak się pucują.
Dziękuję. Ale telefon mi się zaciął, chyba ci nie
Danielson
O.
powiem.
098 siema
Danielson, dziękuję
Ale
ratuj mordo, będą telefony 7 złotych.
za donate.
cały czas, o nie, 74 polubienia i 100 chyba obserwujących, coś takiego.
Nieźle.
No, dziękuję, miło mi jest.
Spoko. A chcesz kogoś pozdrowić na koniec?
Mogę pozdrowić moją najcudowniejszą Olę. No, dziękuję bardzo.
Siema, pa.
Pa.
Grzecznie się zachowujcie. Kurwa. Wyzywaliście na czacie koleżankę. Nie wolno tak.